Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Rafał Morga, reprezentuję Klinikę Neurochirurgii i Neurotraumatologii Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. No i chciałbym kilka slajdów i kilka słów powiedzieć <clears throat> na temat doświadczeń własnych w zastosowaniu wertebroplastyki w leczeniu szpiczaka mnogiego. Nasze doświadczenia nie są zbyt, zbyt duże, ale rozwijamy się. Chyba jednak... O, tu już zauważyłem pierwszy błąd. Mianowicie leczymy od mniej więcej od dwa tysiące dwunastego roku, także nasze doświadczenia od stycznia dwa tysiące dwunastego do września bieżącego roku obejmują piętnastu pacjentów ze szpiczakiem mnogim, u których wykonaliśmy wertebroplastykę. Badania odległe wykonywaliśmy od trzech do sześciu miesięcy po tym zabiegu. W sumie takich dziewięciu pacjentów jest zbadanych po, po tym okresie. Mieliśmy siedem kobiet, leczyliśmy ośmiu mężczyzn w wieku od czterdziestu sześciu do siedemdziesięciu ośmiu lat. Dwoje pacjentów miało po dwa zabiegi, pozostali po jednym, ale ci, którzy są w stałej, w stałej kontroli, jeszcze będą zakwalifikowane do następnych zabiegów, jeżeli to będzie konieczne. U trzech pacjentów w czasie jednego zabiegu udało się wypełnić. Trzech pacjentów miało wykonaną wertebroplastykę na jednym poziomie. U dziesięciu zabieg był wykonany na dwóch poziomach w czasie jednego zabiegu i dwoje pacjentów miało zabieg wykonany od razu na trzech poziomach. Trzy trzony kręgów były zaopatrzone w czasie jednej, jednej wertebroplastyki. Podawano przeciętnie cztery do pięciu milimetrów cementu kostnego do jednego trzonu i za każdym razem stosowaliśmy cement Confidence firmy Johnson. W przypadku mnogich zmian, czyli mnogich złamań, rozpoczynano terapię od trzonu kręgu, który jest położony najniżej ze względu na największe obciążenie i spodziewane największe zmiany destrukcyjne, i później szliśmy do góry. Najwięcej było zaopatrzonych złamanych trzonów kręgów lędźwiowych. W trzech czy czterech przypadkach także piersio, dolne piersiowe zapatrywaliśmy. Tutaj jest przykład wielopoziomowych zmian. Tu udało się za jednym zamachem zaopatrzyć trzy trzony kręgów, ale widać też jest złamanie wyżej. I tak to wygląda po podaniu cementu kostnego. To jest ten sam pacjent w innej projekcji przed podaniem cementu i tutaj po podaniu cementu. No w zależności od możliwości anatomicznych, też od doświadczenia osoby, która wykonuje wertebroplastykę, można to podawać po jednej stronie, starając się, aby końcówka igły dochodziła do linii środkowej, lub też po prostu z dwóch igieł wbitych do obu, do obu nasad kręgów.
Tutaj mam <clears throat> taką skalę pokazującą ból. To dotyczy oczywiście bólu kręgosłupa. Tak jak mówiłem, dziewięciu pacjentów zostało zbadanych w okresie odległym i po lewej stronie, tam powyżej cyfry jeden jest ból przedoperacyjny, po prawej stronie ból pooperacyjny. Jest to dosyć um, dobrze ilustrujący slajd i wykres ilustrujący to, że no, dosyć skutecznie działa wertebroplastyka w leczeniu przeciwbólowym. Trzech, troje pacjentów nie odczuwało w ogóle bólu. U pozostałych udało się zredukować ten ból. I to praktycznie u, u wszystkich dziewięciu był on mniejszy niż przed zabiegiem. Tutaj jest to samo, tylko inny nieco wykres, pokazana jest średnia po lewej stronie przed zabiegiem i odchylenie standardowe po prawej stronie po wertebroplastyce. <clears throat> Ponieważ no, warto mieć jakąś grupę kontrolną, to tutaj chciałem porównać wyniki leczenia przeciwbólowego wertebroplastyki w leczeniu szpiczaka mnogiego po lewej stronie i w złamaniu takim osteoporotycznym po prawej stronie. No, nie, nie mieliśmy woluntariuszy, którzy by chcieli sobie podać taki klej, więc jako grupę kontrolną posłużyła ta grupa ze złamaniami osteoporotycznymi. No i widać, że ten efekt nie jest taki dobry. Wielu, właściwie u żadnego pacjenta nie udało się do zera zredukować bólu. I tutaj jest po prawej stronie ta sama skala i odchylenie standardowe po lewej stronie pacjenci ze szpiczakiem mnogim, po prawym ze złamaniem osteoporotycznym. Kilka słów o powikłaniach. No, zwykle chodzi o wyciek, o wyciek kleju poza trzon kręgu. W tym wypadku widać, jak ten klej, jak cement kostny przedostał się do przestrzeni międzykręgowej. Z tym, że no można się też zastanawiać, czy to faktycznie jest powikłanie, bo no myślę, że w ten sposób no nie, nie jest to jakąś wiel-, nie dzieje się to z jakąś szkodą dla pacjenta, a w sumie jest dodatkowe podparcie. Ta jądra miażdżyste przy takich kręgach no nie, nie, nie są prawidłowe, nie działają tak jak u zdrowych ludzi, więc myślę, że to można też potraktować jako, no, że można tego nie traktować jako powikłanie. Tutaj jest inne powikłanie, tu już jest wyciek do przestrzeni okołokręgosłupowej. <clears throat> No, w tym wypadku nie było jakichś konsekwencji klinicznych. No, takie powikłania też się zdarzają. Następnie tutaj widać wyciek do naczynia żylnego. Może lepiej widać to na zdjęciu bocznym. Może strzałką spróbuję pokazać tutaj. O, jest takie naczynie żylne. I tutaj jest również do przestrzeni okołokręgosłupowej.
Kolejnym powikłaniem może być wyciek do kanału kręgowego. I tutaj też no, jest to zmierzone, to jest trzy milimetrowy, trzy milimetrowa kolekcja płynu, jeżeli chodzi o grubość na tylnej powierzchni trzonu kręgu, no, w przestrzeni takiej nad, nadtwardówkowej. Tutaj i tu w innej projekcji też widać. I tu jest jeszcze inna możliwość, wyciek do otworu międzykręgowego. Niewielki, malutki. No taki wyciek może spowodować radikulopatię. I tutaj w naszym materiale mieliśmy trzy przypadki wycieku do, cementu do przestrzeni okołokręgosłupowej, jeden do naczynia żylnego, dwa do kanału kręgowego i jeden do otworu międzykręgowego. Na, na szczęście nie odnotowano skutków klinicznych wycieku cementu poza, poza trzon. I ponieważ formuła tego spotkania przewiduje zadawanie pytań do Państwa, ja chciałbym się poradzić może osób, które mają większe doświadczenie, czy takie złamanie w przebiegu szpiczaka są wskazaniem do wertebroplastyki. O, przepraszam. To jest pacjent, który miał wertebroplastykę w odcinku lędźwiowym, natomiast tak wygląda piersiowy odcinek jego kręgosłupa. I tu widać dużą kifozę. Radiolog opisał, że tutaj są złamane trzony kręgów czwarty, ósmy, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Więc czy przy takim obrazie radiologicznym w ogóle należy wykonywać wertebroplastykę i na jakim właściwie poziomie? Czy na tych, które są opisane złamania, czy na wszystkich poziomach? I tutaj podobny kręgosłup u innego pacjenta z podobnym pytaniem. Dziękuję za uwagę.